Czy owoce morza rosną na drzewach? Jak dobrze was widzieć! Czy jesteście gotowi, żeby odkrywać ze mną świat? Mam nadzieję, że tak! Bawcie się ze mną, czyli z kogutem Rubinem, odkrywając sekrety świata w każdym odcinku. Ciekawe, co to dziś będzie za pytanie? Może o technice? A, nie tym razem. To bardzo ciekawe pytanie nadesłane przez Ludwika z Łodzi. Ludwik ma sześć lat i pyta, czy owoce morza rosną na drzewach? Na początku wytłumaczę wam, co to są owoce morza. Otóż tak nazywamy jedzenie, które pochodzi z morza lub oceanu. Mogą to być różne morskie zwierzęta, takie jak krewetki, małże, kraby, kalmary i inne. Opowiem wam kilka słów o każdym z nich. Krewetki są małymi zwierzętami, które żyją w morzu lub oceanie. Lubią pływać w grupach i często ukrywają się w roślinach wodnych. Teraz małże i ostrygi. To zwierzęta, które mają twardą skorupkę. Żyją na dnie morza i często przyczepione są do skał lub piasku. Kraby i homary mają twarde pancerze i szczypce. Żyją na dnie morza i potrafią chodzić po dnie. Są jeszcze kałamarnice i ośmiornice. To zwierzęta, które mają połączoną głowę z nogami. Ośmiornica tych odnóży ma aż osiem. Stąd jej nazwa. A jak myślicie, czy owoce morza mogą rosnąć na drzewach? No raczej nie, bo są to zwierzęta, a nie rośliny i do tego wodne. Dlatego nie mogą rosnąć na drzewach. Nazywa się je owocami morza, dlatego, żeby podkreślić ich bogactwo i różnorodność. Jest wiele różnych drzew, dzięki którym mamy pyszne i zdrowe owoce, na przykład jabłka, gruszki, śliwki czy pomarańcze. Podobnie jest z morzami i oceanami. Dostarczają nam one wiele różnorodnych i wartościowych pokarmów. <laughs> To wszystko. Idę nad swój pobliski staw poobserwować zwierzęta, które tam mieszkają. <laughs> Dziękuję za uwagę. Pa, pa! <laughs> Jeśli podobał Ci się ten film, to subskrybuj kanał Koguta Rubina, daj łapkę w górę i poproś rodziców, żeby wysłali do mnie mail z Twoim pytaniem. <laughs>